Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy naleśniki po japońsku. Potrzebować będziemy szklankę mleka, szklankę wody mineralnej, dwie szklanki mąki, dwa jajka, cukier waniliowy, dwie łyżki cukru, szczyptę soli i dwie łyżki oleju. W moim przypadku jest to olej słonecznikowy. I składniki ciasta należy dokładnie połączyć i ciasto zostawiamy na trzydzieści minut, aby odpoczęło. Później smażymy naleśniki na suchej patelni, ponieważ olej daliśmy do ciasta. Dokładnie mieszamy. I ciasto zostawiamy na trzydzieści minut, aby odpoczęło. Brzegi ciasta musimy leciutko zebrać, ponieważ mamy mąkę, a konsystencja ciasta musi być jednakowa. Teraz jest idealnie. Ciasto pozostawiamy, aby odpoczęło trzydzieści minut. Ciasto naleśnikowe odpoczęło i teraz smażymy na suchej patelni. Wlewamy porcję ciasta, rozprowadzamy po całej powierzchni i smażymy z jednej i z drugiej strony. Naleśniki po japońsku podamy z lodami i startą czekoladą. Tutaj już mam startą czekoladę z migdałami, a lody mam w zamrażarce. I podamy naleśniki po japońsku. Smażymy naleśniki z jednej i z drugiej strony. Wlewamy porcję ciasta, tak jak wspominałam, rozprowadzamy po całej powierzchni i smażymy.
Naleśniki mamy usmażone. Dajemy gałkę lodów, zwijamy i zakładamy w ten sposób i posypujemy startą czekoladą. I mamy w taki sposób i mamy naleśniki po japońsku. Dajemy gałkę lodów, zwijamy, zakładamy taki, taki stożek, taki trójkącik i posypujemy, tak jak już wspominałam, startą czekoladą. Fantastycznie smakują, idealne na upalne dni. Na deser uwielbiają dzieci. Lody znajdują się przepis na moim kanale. Taki, tak to wygląda. Posypujemy i mamy naleśniki po japońsku. O ile Państwu mój przepis się podoba na naleśniki, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l Naleśniki po japońsku.